Nie oglądam filmu Dody. Edyta Górniak po raz pierwszy wyjaśnia naturę szokującego pojednania. Rok temu polski internet dosłownie zapłonął w obliczu momentu uznawanego za symboliczny dla rodzimego showbiznesu – rzadkiego pojednania między Dodą a Edytą Górniak. Podczas transmisji na żywo programu Dancing with the Stars Doda niespodziewanie weszła na scenę, by publicznie pogratulować Edycie po jej pełnym emocji występie. Gest ten natychmiast wywołał wstrząs, ponieważ przez wiele lat obie piosenkarki uchodziły za śmiertelne rywalki, których konflikt trwał latami i wielokrotnie stawał się centrum medialnych kontrowersji. Chwila, w której obie czule się uścisnęły przed kamerami, nie tylko wprawiła widzów w osłupienie, ale została odebrana jako koniec jednej z najsłynniejszych waśni w polskim świecie rozrywki. Nie skończyło się jedynie na symbolicznym geście w telewizji. Tuż po programie Doda i Edyta Górniak zdecydowały się na wspólną kolację w prywatnej atmosferze. Według doniesień osób z ich otoczenia była to okazja do szczerej rozmowy, przyjrzenia się dawnym nieporozumieniom i wyjaśnienia sporów, które tliły się od lat. Kolacja ta została uznana za kluczowy krok w zakończeniu trwającej w mediach zimnej wojny, zwłaszcza że przez dłuższy czas przed tym wydarzeniem obie artystki niemal przestały publicznie się atakować czy wbijać sobie szpile, mimo że ich relacja wciąż była bacznie śledzona przez opinię publiczną. W ciągu ostatnich kilku miesięcy temat Dody ponownie przyciągnął uwagę w związku z informacjami o powstającym filmie dokumentalnym o jej życiu, karierze i cieniach sławy. Niemal równolegle Edyta Górniak potwierdziła, że przygotowuje własny projekt dokumentalny skupiający się na jej artystycznej drodze, osobistych doświadczeniach i retrospektywnym spojrzeniu na przebytą ścieżkę. Gdy portal Kozaczek zapytał, czy Edyta zamierza obejrzeć dokument o swojej dawnej rywalce, diwa udzieliła dość ostrożnej odpowiedzi. Stwierdziła, że tego typu produkcje skierowane są przede wszystkim do fanów, słuchaczy lub osób głęboko związanych z muzyką, historią i energią danego artysty. Jednocześnie otwarcie przyznała, że dziennikarze również stanowią grupę zainteresowaną, jednak głównie ze względu na chwytliwe nagłówki i siłę przyciągania mediów, a nie z powodu osobistej ciekawości. Rok po tym głośnym ociepleniu relacji Edyta Górniak po raz pierwszy wypowiedziała się w sposób bardziej otwarty i opanowany na temat burzliwej więzi z Dodą.
Zapytana, czy można to uznać za pojednanie w pełnym tego słowa znaczeniu, Edyta stwierdziła wprost, że określenie to jest nieco wyolbrzymione przez media. Według niej sedno sprawy tkwi w bardzo konkretnym szczególe. Po raz pierwszy od dwudziestu lat Dorota podeszła do niej z życzliwością, bez żadnych warunków czy ukrytych intencji. Zdaniem Edyty to właśnie ta inicjatywa była czynnikiem o rzeczywistym znaczeniu, a nie uściski przed kamerami czy sensacyjne nagłówki w prasie. Diwa nie unikała również nawiązań do swoich ostrych wypowiedzi z przeszłości, ale podkreśliła, że nie żywi już żadnej urazy. Edyta zaznaczyła, że nie chce dalej żyć z poczuciem nienawiści, goryczy czy długotrwałego zranienia, gdyż to tylko sprawia, że człowiek więźnie w przeszłości. Według niej odpuszczenie nie oznacza zapomnienia o wszystkim, lecz wybór, by dawne słowa czy konflikty nie determinowały już obecnych emocji i życia. Taka postawa, zdaniem wielu, pokazała wyraźną zmianę w sposobie, w jaki Edyta postrzega relacje międzyludzkie oraz jak konfrontuje się z dawnymi, pełnymi zgiełku rozdziałami swojej kariery. W wielu innych wypowiedziach Edyta Górniak konsekwentnie powtarzała, że nie ma w zwyczaju pielęgnować w sobie urazy. Według artystki fakt, że Doda weszła na scenę i pogratulowała jej w programie telewizyjnym, nie był niczym przełomowym ani dramatycznym, jak często opisywała to opinia publiczna, lecz po prostu uprzejmym, właściwym gestem między dwojgiem dorosłych ludzi. Edyta wyznała, że nie patrzy na to zdarzenie przez pryzmat kontrowersyjnej przeszłości, lecz widzi w nim normalną chwilę, której nie trzeba nadawać dodatkowych znaczeń ani ciężkich emocji. Piosenkarka otwarcie przyznała również, że przez lata nauczyła się wybaczać krzywdy, z którymi przyszło jej się mierzyć, niezależnie od tego, czy wynikały one z gorzkich słów, braku szacunku, czy nawet strat finansowych i emocjonalnych. Dla Edyty zatrzymywanie negatywnych wspomnień powoduje jedynie zmęczenie i ciągnie człowieka wstecz, podczas gdy odpuszczenie pomaga jej żyć lżej i skupić się na teraźniejszości. Nic wielkiego się nie stało, poza tym, że podeszła mi pogratulować, podsumowała spokojnie Edyta, co zabrzmiało jak celowe zamknięcie relacji, która niegdyś zapisała tysiące stron w polskich mediach, a teraz została umieszczona na właściwym miejscu, Jako zamknięty rozdział, którego nie trzeba już roztrząsać. Podsumowując, ze szczerych i wyważonych wypowiedzi Edyty Górniak wynika, że jej relacja z Dodą nie jest typową bliską przyjaźnią ani regularną zażyłością, ale jednocześnie całkowicie oddaliła się od stanu wrogości czy konfrontacji znanych z przeszłości. Zamiast tego jest to relacja oparta na fundamencie minimalnego szacunku, spokoju i decyzji o porzuceniu dawnych konfliktów, wystarczająca, by obie mogły współistnieć w tej samej przestrzeni rozrywkowej bez napięcia i presji. Ta neutralność według wielu odzwierciedla sposób, w jaki Edyta postrzega życie na obecnym etapie. Nie trzeba być blisko, by udowodnić pojednanie, i nie trzeba podtrzymywać konfrontacji, by przypominać o dawnych ranach, ponieważ czasem najprostszą formą spokoju